Ty, co tam, jak się nazywają te zwierzęta, co tam kurwa wchodzą na ten tor czasami w Kanadzie?
Szynszyle, kurwa.
Właśnie kurwa nie wiem, ale śmieszne.
Nie wiem, jakie jest kurwa zwierzę w Kanadzie, które się na to wpierdala.
Świstaki.
No wpier... O, świstak, okej.
Nie zapytacie nawet jak poszło w Portugalii.
By the way, to już unieważniłem.
A właśnie, jak poszło w Portugalii?
<laughs> Zajebiście.
Który?
E jeden.
Co, pochwaliłeś się już?
Chłopcem.
Dobra, to jedź.
<laughs> Ale Kubuś jest on fire.
Kubuś is salty. Bo jednego cornera nie przejechał.
No to też. <laughs>
Nie ma czasu, Kuba, kurwa, trzeba pić. Alkohol sam się nie wypije, kurwa.
Kurwa, nie oszukały, żadnego alkoholu nie ma na dole.
Mama lej. Kurczę three four, where is your lap time?
No sędziowie F I A go anulowali.
I tak w wyścigu nie dojadę, bo ja za dużo błędów robię.
Kurwa, nie ma czasu, już polałem.
Nie ma golasza i nie ma soku nawet, kurwa, żadnego.
Kurwa, czymś grejpfrutowym chcesz whisky pić?
No nie będziemy, kurwa, do sklepu jeździć. No nie wiem, teraz nie pić.
A to my o której zaczniemy pić, kurwa, o drugiej?
Zaraz zaczniemy pić.
No skończy dzisiaj ten wyścig, kurwa.
Ale i tak, kurwa, to może zrób pitę pierdoloną, no.
No już ja. Jaką pitę, kurwa?
Pierdolę.
W sensie sodę.
Popitę zrób tą pierdoloną.
Ale ja nie umiem, kurwa.
A to my nie umiemy. Nie zakupić.
Pite, kurwa.
Jak kurwa nie umiesz, no.
No nie umiem, kurwa. Nie tykam się nowych rzeczy w domu, będę musiał później to ciągle robić, kurwa.
Prosta zasada, kurwa.
Ach, chuj, jedziemy teraz. Lepiej nie będzie.
No kurwa.
Leciutko się tego spodziewałem. Jebany trzydziesiąty mnie jebnął.
No to była szykana full pizda. Cięcia ostre szły, jak czternastolatka.
Cięcia budżetu.
Oj, unieważnionku.
<laughs> I pan Paweł.
Dobra, zajebiemy szykanę full pizdę, zobaczymy. Kurwa.
Nawet nie umarłeś.
Sweet Home Alabama.
A to cztery metry.
Kurwa, ja dwa.
Kurwa, ja zero sześć. Ja pierdolę. A idź pan, nie powiem gdzie.
O kurwa, ale te boty wyjebały.
Co za żółte flagi cały czas w trzecim sektorze by.
To nie ja.
Ej, ale ruszyliśmy i była żółta flaga od razu.
No była, była, to prawda.
Kurwa, kurwa.
Ale z lepszych, z lepszych możesz iść się napić.
Masz coś uszkodzone chociaż?
Ta.
Ja?
Bo ja sobie boty w tym kornerze wyprzedziłem i kurczę nagle bokiem ustał.
A jadę jak pizda, tak ostrożnie, że hej.
Tak się wygrywa wyścigi.
O kurwa, spinala. Prawie. O dobra, uratowałem. Ale Alonso mnie dojeżdża. Kurwa jebana.
To dojechał cię.
No dojechał, bo się wyspinowałem, ale ja go teraz dojadę. No jest dojeżdżany. Alonso może kurwa chuja wjebał mi się w dupę. Tak o, dla sportu. Ale żyjemy. O, żółte skrzydło. Box, this lap. Jebany czerwony skrzydło. Co on robi?
Gdyby nie Delta, to bym był królem świata.
Aha, pięć. Co? Czemu drive-thru? Czemu drive-thru?
Może Deltę przekroczyłeś.
Ale ja byłem w picie, to jak mogłem przekroczyć deltę?
O, in this lap jest.
Co? In this lap! Ale bullshit! Jakim cudem in this lap? Ale kurwa bullshit. Ten Tsunoda jest wolny jak kutas. Pierdalaj tym Tsunoda. Nie, nie wiem, za co dostałem ten drive-thru. To ja mogę tak naprawdę wyjść z tego wyścigu, bo i tak chuja zrobię. A ile jest sekund za nie, po- nie, nie zrobienie drive-thru? dwadzieścia?
Chyba, nie wiem, albo dwadzieścia, albo dyskwalifikacja.
Czemu ja mam pięć sekund kary?
Za speeding in the pit lane?
Ale ja nie speedowałem in the pit lane, kurwa.
To nie wiem za co.
Nie chcę się. Jadę na wety. Potrójne Coco Jumbo mi zrobili. Dałem sobie siłę na docisku na zero i wety.
Hm. Liczę na red flaga.
Zobaczymy jak się... <laughs>
Podłogę mi może naprawiam.
Da się jeździć, wolno, ale się da. No zobaczymy, za ile się roz, tego roztopią te. Pierdoli mi coś o nowej strategii. W piździe mam tą strategię. Odkąd mi kurwa wyruchali na ten, to mnie to w dupie to mam.
Gdzie jest mój D R S?
No, no pięćdziesiąt. Zaraz zobaczymy, jak będę jechał jak przyklejony. Teraz jadę jak odklejony, będę jechał jak przyklejony.
Illegal overtake i...
Pewnie, że tak. Tak, jeszcze jak, a co? W sumie to chuj tam po chuj skręcać na te zakręty.
Rozjeb kogoś z przodu. Tak z pięć samochodów.
No dobra. No kurwa, powiem tak, chyba da się zrobić, nie, panie szefie, da się zrobić. O kurwa, mnie rozjebał i pojechał dalej. A nie, Alonso też nie żyje, dobra, żartowałem.
Kurde, jedna osoba <laughs> tylko zyskałem.
No bo tak mi zajebał w dupę, że mi od razu wyjebał w bandę. Strategia grande zrobił. N- nic się nie dało zrobić. A myślisz, że e, algorytm YouTube'a wyłapałbym, jakbym powiedział N-worda tu teraz i byś to wstawił? Albo byś po OnlyFansa założył, co ty na to? Aha, czyli Polaków nie uważają za y, Europę Środkową, rozumiem.
My mieliśmy już rajd polski. A Niemcy nawet nie mają swojego oddzielnego rajdu, tylko muszą organizować z Czechami, <laughs> więc taka z nich lekko.
Serio? Nie mają? Ha, kurwa, beka z krecikami zorganizować X D. No pojebie mnie ze śmiechu.